Pierwsze słowo, które muszę powiedzieć, to jest słowo dziękuję. To jest wielka rzecz, to jest wielki trud zgromadzić odpowiednio wielką wspólnotę ludzi, którzy chcą trwać na nieustannej adoracji Jezusa Chrystusa w Eucharystii. To jest stosunkowo dość łatwo policzyć. Jeśli chcielibyśmy, żeby na każdą godzinę przynajmniej dwie osoby były obecne w tej kaplicy, no to potrzebujecie mieć 340 osób. To jest bardzo duża wspólnota. I dziękuję wszystkim, którzy się w tej wspólnocie chcieli odnaleźć. Dziękuję wszystkim, którzy podjęli się tego trudu powoływania takiej wspólnoty, zwoływania takiej wspólnoty. To bardzo piękne. Głęboko w to wierzę, że ta kaplica będzie ważnym miejscem dla naszego Kościoła i dla naszego miasta. Jeśli zgromadzenie tych osób było trudne i poważne, to dzisiejsze słowo otwiera przed nami, także przed tymi, którzy te wspólnoty adoracji chcą tworzyć, otwiera jeszcze większe wyzwania. Jeszcze większe. Mam na myśli dwa fragmenty dzisiejszej liturgii słowa. Najpierw zdanie Jezusa z Ewangelii. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. I mieszkanie u niego uczynimy.
Kiedy medytowałem nad tym słowem, to przypomniał mi się Kongres Nowej Ewangelizacji, jaki przeżywaliśmy w Łodzi kilka lat temu. I przy okazji tego kongresu rekolekcje głosiły nam wspólnoty jerozolimskie. I zaraz pierwsza konferencja rekolekcyjna, zaraz pierwsza, przyniosła takie pytanie, gdzie Bóg kocha mieszkać? Czy Bóg kocha mieszkać w mieście? Papież Franciszek napisał tak w Ewangelii Gaudium, że miasto jest przestrzenią historii zbawienia, że miasto jest miejscem ukochanym przez Boga i że Bóg chce mieszkać w mieście. I biada tym, którzy myślą, że miasto to jest jakaś rzeczywistość sekularyzowana, wyłącznie świecka, albo jeszcze gorzej bezbożna, nie? I że no gdzie jak gdzie, ale Bóg to w mieście to nie mieszka. Może czasami nam się tak wydaje i o tym też mówiono na tym kongresie, że może Pan Bóg to jednak kocha pustynię. Ilu jest ludzi, którzy chcąc spotkać się z Bogiem, wychodzą gdzieś na pustynię. Są też tacy, którzy w mieście szukają pustyni. Są nawet takie wspólnoty w Kościele katolickim, które się nazywają pustynia w mieście. Nie? Ale w takim poczuciu, że jeśli chcesz spotkać Boga, musisz wyjść na jakąś samotność. I jak już siostry i bracia postawili nam, pamiętam tych pytań dobrych kilka, gdzie to Bóg kocha mieszkać, to powiedzieli, że jest jedno ukochane mieszkanie Boga. Mieszkanie, które Bóg kocha najbardziej. I tym mieszkaniem jest człowiek. Człowiek. Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. Ta dzisiejsza Ewangelia, ona się zaczyna od słowa, które w lekcjonarzu go nie ma, odpowiadając. Odpowiadając, Jezus powiedział do swoich uczniów.
Kiedy czytamy ten tekst tak, jak jest wprost zapisany w Ewangelii, no to w nas się pojawia pytanie, a na co Jezus odpowiada? Jakie jest pytanie, na które odpowiada w ten sposób, że z Ojcem chcemy przyjść do człowieka, który słucha słowa i zamieszkamy w nim, uczynimy sobie w nim mieszkanie. Jezus odpowiada na pytanie apostołów, które mu postawili, co takiego się stało, że masz się objawić nam, a nie światu. Takie pytanie postawili apostołowie Jezusowi, to jest ostatnia wieczerza. Dlaczego chcesz się objawić nam, a nie światu? Więc to zdanie Jezusa można też przeczytać w ten sposób, że Bóg nie ma lepszego sposobu objawiania się, jak przez człowieka, w którym zamieszka. Bóg nie ma lepszego sposobu objawienia się w świecie, jak przez człowieka, w którym zamieszka. Jak się nad tym zastanowimy, dlaczego tak, no to odpowiedź jest jedna istotna. Dlatego, że Bóg jest miłością i człowiek jest tym, który potrafi kochać. Człowiek potrafi kochać i kochający człowiek najpełniej objawia Boga w świecie. Uwierzcie w to. Ja mam gdzieś tam z dalekiej przeszłości takie wspomnienie. Poszedłem ze swoją wspólnotą studentów na Rysy. I pod samym szczytem, tam jest taka niewielka półka, ale dość sympatyczna, można na niej odprawić Eucharystię. I odprawialiśmy tę mszę świętą na Rysach, już się wyżej w Polsce nie da. Dzień był taki piękny, jeden z tych dni, kiedy z Rysów widać 1000 szczytów dookoła. Jak się rozglądasz i to cię musi zachwycić. To cię musi powalić. I ja tak patrzyłem na te góry i na tych młodych ludzi. Na te góry i na tych młodych ludzi. I w którymś momencie takie mocne słowo do mnie doszło i im powiedziałem: popatrzcie się dookoła, jakie to jest piękne, jaka to jest świątynia. Te niesamowite Tatry, jaka to jest świątynia, ile ona mówi o Bogu. A potem zaraz powiedziałem, ale wy jesteście piękniejsi.
Bo te góry nie potrafią kochać. Tak naprawdę te góry to jest kupa kamieni. Pięknych, ale to jest kupa kamieni. Coś mówią o Bogu, ale każdy człowiek kochający mówi o Bogu niesłychanie więcej. I bardzo wam życzę, kiedy będziecie klękać przed Najświętszym Sakramentem w kaplicy adoracji, bardzo wam życzę, by ten Jezus obecny w Eucharystii za każdym razem mówił do was tak, jak mówił do Faustyny. Hostio moja. Nie ma piękniejszego określenia świętej Faustyny niż to. Pan Jezus do niej się zwracał w ten sposób. Ci, co czytali dzienniczek, to wiedzą. Wiele, wiele razy Jezus mówił do Faustyny: hostio moja, pokazując jej wyraźnie, że woli mieszkać w niej niż w kawałku chleba. I że ona jest tą materią, która w sobie może nosić Boga. Tak sobie myślę, że to jest też piękne, co Jezus mówi, że Ojciec i On w Duchu Świętym szukają w człowieku mieszkania. Mieszkania. Mieszkanie to jest miejsce, gdzie przebywamy stale. Mieszkanie to nie jest hotel. Mieszkanie to nie jest namiot nad jeziorem. Nie, tam może być pięknie i tam siedzisz tydzień. Mieszkanie to jest miejsce, gdzie żyjesz, gdzie jesteś u siebie, gdzie jesteś trwale. To właśnie w nas Bóg chce mieć takie miejsce trwałej obecności. W greckim języku to słowo, które oznacza mieszkać, oznacza także trwać, wytrwać. Pan Bóg chce w nas mieszkać, Jezus Chrystus chce w nas mieszkać, chce mieć w nas hostię, która jest niezniszczalna, która jest trwała, której Jego obecność jest nieustanna. Tu też widać wyższość człowieka nad tą materią Eucharystii, jaką jest chleb.
Chleb musisz zmieniać. Chleb jest po to, żeby go zjeść. Chleb niezjedzony w którymś momencie zaczyna się psuć. Ale człowiek nie. Człowiek może być rzeczywiście dla Boga mieszkaniem. Mieszkaniem trwałym, stałym. Bardzo wam wszystkim tego życzę. Tym wszystkim, którzy wiedzą, że będą uczestniczyć w tej adoracji nieustannej, wszystkim, którzy będą się w nią włączać, przychodzić, być krócej, dłużej. Wszystkim tego życzę, byście słyszeli, jak Bóg do was mówi: Ty jesteś hostią, Ty jesteś hostią, hostio moja, Ty jesteś hostią. I to jest jedna rzecz. Myślę, że też nieprzypadkowo dostajemy w tej wspólnocie, tak jakoś tak dzisiaj określonej, tą wieczystą adoracją, którą rozpoczynamy, nie jest przypadkiem, że otrzymaliśmy pierwsze czytanie z Dziejów Apostolskich, z 15 rozdział, który opowiada o wielkim dramacie Kościoła, który znalazł się na skraju podziału. Myśmy to usłyszeli dzisiaj w takim bardzo skondensowanym skrócie. Tak naprawdę trzy fragmenty zostały wybrane z tego 15 rozdziału. Ale moment, który Kościół wtedy przeżywał, był niesłychanie trudny, dlatego że do tej grupy chrześcijan pierwszych braci, którzy wszyscy pochodzili z judaizmu, byli Żydami, święci Paweł i Barnaba przyprowadzili ludzi pochodzących z ludów pogańskich, zakładając wśród nich kościoły w Azji Mniejszej. Tym, którzy żyli w Judei, wejście do kościoła jakby obok Żydów, obok judaizmu wydało się czymś niewłaściwym. Więc pytali bardzo mocno, zdecydowanie, czy to, co Paweł i Barnaba robią, czy to jest właściwe, czy to jest godziwe, czy tych przychodzących z pogaństwa nowych chrześcijan nie należałoby poddać obrzezaniu i nie należałoby zobowiązać do przestrzegania całego prawa mojżeszowego. Pytali tak, bo taka była ich duchowa droga.
Oni sami w ten sposób stali się chrześcijanami, że byli wierzącymi Żydami, żyjąc według prawa, przestrzegając wszystkich jego przepisów. I w ten sposób żyjąc, odkryli w Jezusie Mesjasza. I takim go przyjęli i stali się jego uczniami. I tacy stworzyli Kościół. Ale teraz stają przed nimi bracia, o których się nie da powiedzieć inaczej, jak tylko inni, inni. Przyszli inni bracia, którzy mówią innym językiem, urodzili się, wychowali w innej kulturze, mają inne przekonania. Z całą pewnością na przykład nie mają takich poglądów co do Izraela na temat jego trwania, nie? Patriotyzmu, inaczej to widzą rzeczy. I ten spór o to, jak się mogą w Kościele spotkać ci, którzy są dla siebie inni, był takim sporem, że Kościół prawie pękał. I my dzisiaj słyszeliśmy o tym, jak zostaje uratowana jedność tego Kościoła i wszyscy, którzy są świadkami tego ratunku, są przekonani, są pewni, że to jest dzieło Ducha Świętego. Postanowiliśmy, Duch Święty i my, mamy takie poczucie, sami pewnie nie doprowadziliby do tej jedności. Sami by się dalej kłócili, jak takie bidne bidoki. Kto ma rację? Czy my, czy ten inny? Kto? A Duch, nie? Duch wprowadza porządek, Duch wprowadza ład, Duch na nowo buduje z nich jedno ciało. Jedno ciało. Tak? Duch Święty jest tym, który w tym Kościele usuwa podziały. Nie usuwa różnorodności, nie usuwa inności, ale usuwa podziały. Nie? Bo jeśli myślimy o Kościele, że jest ciałem, to jego najprostszym prawem, prawem Kościoła jest to, żeby był jeden, żeby był zjednoczony. Ciało, które potniesz na kawałki, staje się ciałem martwym. To jest prawo Kościoła, prawo ciała, być w jedności, nie być poszarpane.
Więc mają przekonanie tak, to Duch sprawia w Kościele jedność. Tak jak Duch przemienia chleb na ołtarzu w ciało Chrystusa, tak Duch, nieraz bardzo różnych, innych wobec siebie ludzi tworzy my, tworzy ciało, którym jest Kościół. Mówię o tym, bo dobrze wiecie, że nieraz jest tak, że niestety także pobożność eucharystyczna nieraz ludzi zamiast łączyć, to ich dzieli. Tym jest jakieś szaleństwo. Ludzie się potrafią między sobą kłócić o to, jak przeżywać Eucharystię. Czy w rycie nadzwyczajnym, czy w rycie zwyczajnym. A jak przyjmować komunię? A na kolanach, na stojąco, do ust, do rąk, jak? Nie? Spory, wojna? A żadna z tych spraw nie jest problemem w Kościele. Możesz być na Eucharystii w rycie zwyczajnym i w nadzwyczajnym. Możesz przyjmować komunię na klęcząco i możesz ją przyjmować na stojąco i do ręki. Nie to jest problemem. Problemem to jest rozwalanie Kościoła z powodu takich różnic. A Duch się z tym nie godzi. Duch zaprowadza jedność. Postanowiliśmy, Duch Święty i my. Jest taki, wiecie, nie ma pobożności eucharystycznej, jeśli się nie troszczysz też o ciało, którym jest Kościół. Nie ma. Święty Paweł o tym pisze w pierwszym liście do Koryntian, że jak ktoś nie zważa na ciało Chrystusa, na Kościół, jak ktoś nie zważa na ciało Chrystusa, to wtedy, kiedy spożywa ciało Chrystusa w komunii, tak naprawdę wyrok sobie spożywa. Mocniej się nie da powiedzieć. Mocniej się nie da powiedzieć. Jak się nie troszczysz o to ciało, którym jest Kościół, to uważaj, jak chcesz przyjmować to ciało, którym jest Eucharystia. Uważaj na siebie. Więc to są takie dwa wymiary obecności Jezusa, które wam bardzo polecam, kładę wam na serce. I ja jestem pewien, że jeśli będziecie przed Jezusem Eucharystycznym klęczeć otwarci na Niego, to On będzie w was te dwa wymiary budował. Będziecie odkrywać Jezusa Eucharystycznego w sobie, będziecie odkrywać każdy z was, że jesteście dla Niego ukochanym mieszkaniem I będziecie też odkrywać obecność Jezusa Chrystusa we wspólnocie, którą jesteście, bo gdzie dwóch albo trzech jest zebranych w imię moje, ja jestem. Ja jestem. Dlatego też prosiłem księdza Marcina, żeby tą główną intencją waszej modlitwy była intencja ważna dla Kościoła jako wspólnoty. Oczywiście, że każdy z was będziecie przychodzić na tę godzinę adoracji ze swoimi własnymi myślami, pragnieniami, marzeniami, troskami, oczekiwaniami. To jest oczywiste, to jest jasne, to jest dobre. Ale was bardzo, bardzo proszę, żeby w tej modlitwie zawsze wasze serce było otwarte na potrzeby całego Kościoła. Właśnie przed tym ciałem Chrystusa, którym jest Eucharystia, żebyście chcieli widzieć potrzeby tego ciała, którym jest Kościół. I wśród tych potrzeb chcę wam położyć na serce jedną, mianowicie sprawę powołań do kapłaństwa i do życia konsekrowanego w Kościele. Może szczególnie do kapłaństwa. Mogę wam powiedzieć, że przed konklawę ostatnim i także po konklawe na pierwszej audiencji, której nam udzielił, nam kardynałom, nowy papież Leon XIV, to on mówił o sprawie powołań jako jednej z najważniejszych w tej chwili spraw w Kościele. Wszystkim nam kładł tę sprawę powołań na serce. I to jest jasne, tak? Chcecie mieć kaplicę adoracji. Pięknie. Potrzebujecie księdza, który przy ołtarzu dokona przemiany chleba w ciało Chrystusa. Potrzebujecie ręki, która wystawi Eucharystię do adoracji. Jak nie będzie tej ręki, wyciągniętej najpierw nad chlebem, a potem zanoszącej w monstrancji tego Jezusa do kaplicy, to skąd się weźmie ta wieczysta adoracja? Bardzo wam kładę na serce sprawę powołań.
Więc przy tych wszystkich waszych bardzo ważnych, oczywiście, że bardzo ważnych intencjach, pragnieniach, modlitwach, rozszerzajcie serca na tę sprawę. Módlcie się, niech ta kaplica będzie wielkim miejscem modlitwy o powołania kapłańskie dla naszej archidiecezji. Bardzo was o to proszę. I teraz już na każdą z tych waszych modlitw przynajmniej ja mówię Amen. Wierzę w jednego Boga.